Magda Adamowicz, dobry wieczór. Mam nadzieję, że zdążyli się Państwo nacieszyć tą piękną, słoneczną pogodą, bo idą zmiany, które dla niektórych mogą okazać się drastyczne. Tylko jeden weekend, a dwie zupełnie różne pogodowe rzeczywistości. Na szczęście to pogorszenie aury nie będzie trwało długo. A wszystkiemu winny jest układ baryczny niskiego ciśnienia o nazwie Helma, który wraz ze swoimi frontami atmosferycznymi będzie wędrował w stronę naszego kraju, tym samym przynosząc nam bardzo dynamiczną aurę. Będą opady deszczu, duże zachmurzenie, silne porywy wiatru, ale niewykluczone również wyładowania atmosferyczne. Natomiast spokojnie, wyżowo jest teraz na południu naszego kontynentu i to właśnie tutaj dopływają też ciepłe, bardzo przyjemne masy powietrza. Co prawda na południu naszego kontynentu upałów już nie ma, ale tam cały czas temperatura dość wysoka, oscylująca na południu Hiszpanii na przykład wokół 24-25 stopni. A do nas płyną teraz zdecydowanie chłodniejsze masy powietrza z północnego zachodu, dlatego na termometrach nie możemy liczyć na więcej niż 15-16 stopni. Ta noc już z frontem atmosferycznym na zachodzie kraju i tam też największe zachmurzenie. W pozostałych regionach jeszcze będzie spokojnie, jeszcze bez opadów i noc nieco cieplejsza. 3 stopnie prognozujemy w Białymstoku, 6 stopni wskażą termometry w Łodzi, a temperatura do 8 stopni spadnie w Szczecinie. W ciągu dnia zdecydowane pogorszenie pogody. To właśnie za sprawą frontu atmosferycznego, który przyniesie nam duże zachmurzenie, opady deszczu, lokalnie dość intensywne, do 20-30 litrów wody na metr kwadratowy. Niewykluczone również wyładowania atmosferyczne. Ich ryzyko największe jest na północy, w centrum i na Śląsku, ale niewykluczone też, że zagrzmi w pozostałych regionach. Na termometrach 10 stopni tylko w Gdańsku i w Olsztynie, 12 stopni w Łodzi. Najcieplejszy będzie Rzeszów, tutaj 16 stopni, ale wiatr, który może rozkręcać się w porywach do 80 km na godzinę, będzie nam tę odczuwalną temperaturę skutecznie obniżał. Również ciśnienie mocno idzie w dół, co negatywnie będzie wpływać na nasze samopoczucie. W poniedziałek przelotne opady deszczu już tylko na północy, na termometrach od 10 do 13 stopni. We wtorek z kolei popada bardzo słabo, przelotnie w centrum i na wschodzie, na termometrach wyrównane wartości od 11 znowu do 13 stopni. Kolejne dni, czyli środa i czwartek, to zdecydowana poprawa. Znowu znajdziemy się pod wpływem wyżu, a więc deszczu nie prognozujemy, a w czwartek na zachodzie temperatura znowu wzrośnie do przyjemnych 16 stopni. O pogodzie to dzisiaj wszystko. Dziękuję. Dobrego wieczoru.
Magda Adamowicz, dobry wieczór. Dzisiaj piękna polska złota jesień, a jutro ta pogodowa rzeczywistość będzie już zupełnie inna, bo jutro pogodą w Polsce będzie rządził niż, który już tej nocy na zachodzie przyniesie nam przelotne opady deszczu oraz pełne zachmurzenie. W pozostałych regionach jeszcze bez opadów, a noc już nieco cieplejsza. 3 stopnie w Białymstoku, 6 stopni w Łodzi, 5 w Warszawie, a najcieplej tej nocy będzie w Szczecinie, tutaj 8 stopni. Ale w ciągu dnia czeka nas bardzo nieprzyjemna i niestety dynamiczna pogoda. To oznacza chmury, opady, momentami intensywne do 20 litrów wody na metr kwadratowy, a w burzach, które też będą się pojawiać, nawet do 30 litrów. Zagrzmieć może m.in. na północy, w centrum i na Śląsku, ale niewykluczone, że pojedyncze lokalne wyładowania atmosferyczne pojawią się również w innych regionach. Niebo będzie mocno zachmurzone. Jedynie na zachodzie i na południu możliwe jakieś przejaśnienia. Na termometrach już też niższe wartości, dlatego że do Polski zaczną płynąć chłodne masy powietrza z północnego zachodu. To, na co możemy liczyć, to w Olsztynie i w Gdańsku zaledwie 10 stopni, 11 stopni w Warszawie, w Suwałkach, 12 na zachodzie kraju, a najcieplej będzie na południowym wschodzie. W Krakowie i w Rzeszowie to 15 i 16 stopni, ale silny wiatr będzie nam skutecznie tę odczuwalną temperaturę